Witam, nazywam się Robert Lejko, jestem doradcą technicznym firmy abplanalp. W dniu dzisiejszym chciałem przedstawić Państwu następną maszynę firmy Schüssler, maszynę do łączenia narzędzi metodą termiczną. Maszyna profesjonalna przeznaczona dla odbiorców, którzy nie zgrzewają 1, 2, 3 zgrzewy w ciągu dnia, natomiast chcą tych zgrzewów robić kilka, kilkanaście w ciągu godziny. Maszyna obsługuje średnicę w zakresie od 3 do FI 32 dla narzędzi węglikowych oraz od FI 6 do FI 32 dla narzędzi HSS. Maszynę, którą mamy przed sobą, możemy zaprezentować w prosty sposób. W pierwszej kolejności cewka grzejna. Cewka ma moc 10 kW. Z drugiej strony mamy sekcję chłodzącą. Sekcja chłodząca jest to radiator wyposażony w miedziane końcówki, dodatkowo wspomagany chłodzeniem powietrzem. Do wymiany odnośnie, jeśli chodzi o średnicę mocowania, używamy odpowiednich adapterów. Adaptery wymieniamy w bardzo prosty sposób, poprzez zdjęcie pierścienia zabezpieczającego, wyjęcie odpowiedniego adaptera, włożenie go i nałożenie zabezpieczającej nasadki. Sterowanie wysokościami jest zablokowane, natomiast odblokowujemy je powietrzem. To samo mamy w obu sekcjach. Dzięki temu nie mamy tego efektu wysiłkowego. Maszyna jest wspomagana cały czas. Możemy to robić bardzo, bardzo swobodnie. Sterowanie panelem bardzo proste, obrazowe. Sterowanie tak naprawdę odbywa się jedynie czterema przyciskami. Przyciski dodatkowe to start, czyli uruchomienie cewki, oraz stop. Chcemy przerwać proces, wciskamy stop. Natomiast śnieżynka oznacza, tak jak we wcześniejszych wersjach, oznacza chłodzenie, czyli włączenie modułu chłodzącego. W tej chwili zaprezentuję Państwu przykładowe zgrzanie oprawki typu teleskop. Bierzemy adapter, przesuwamy do sekcji grzewczej, wymieniamy adapter na odpowiedni dla średnicy 20. Najeżdżamy do oprawki, przygotowujemy przedłużkę, wybieramy sobie odpowiednią oprawkę. W naszym przypadku średnica 20, wciskamy OK. Maszyna pokazuje zielonym sygnalizatorem, że jest gotowa do pracy. W związku z tym informuje nas, że wszystkie ustawienia zostały wykonane prawidłowo. Bierzemy przedłużkę w rękę, włączamy cykl grzania.
W tej chwili maszyna nas informuje, że cykl grzania będzie trwał 7 sekund do pełnego nagrzania, natomiast przechodzimy do sekcji chłodzącej, dojeżdżamy, nasadki chłodzące ściskają narzędzie, obtaczają to narzędzie. Możemy w tej chwili włączyć sekcję chłodzenia. Ona jest troszkę głośna. Oprawka skończyła się chłodzić po około 2 minutach od rozpoczęcia chłodzenia. Maszyna jest tak zaprogramowana, że dla danej średnicy ma wgrane czasy grzania, jak zarówno czasy chłodzenia. Przesuwamy z powrotem oprawkę do sekcji grzania i włożymy odpowiednie narzędzie. Musimy do tego zmienić adapter na odpowiednią średnicę. W tym przypadku mamy średnicę freza Fi 8 mm. Bierzemy narzędzie, dojeżdżamy do oprawki, wykonujemy dokładnie to samo, natomiast musimy w tym przypadku zmienić średnicę. Automatycznie dostosuje się i czas grzania, i czas chłodzenia do odpowiedniej średnicy. Wybieramy OK. Znowu zielona dioda sygnalizuje, że wszystko jest gotowe do rozpoczęcia grzania. Wciskamy start. Grzanie będzie następowało maksymalnie 5 sekund. Rozgrzało się dużo wcześniej. W związku z tym mogłem użyć przycisku stop. Narzędzie się już trzyma. Możemy przejść do sekcji chłodzącej i tak samo jak w poprzednim przypadku włączyć sekcję chłodzenia i czekamy. Chłodzenie zakończyło swoją pracę. Możemy wyjąć oprawkę. Oprawka w tej konfiguracji jest gotowa do pracy na maszynie. Jak widzimy, mamy złożony teleskop, oprawka, przedłużka, narzędzie. Odległościami oczywiście możemy sterować dowolnie, przedłużkę można skrócić, można założyć dłuższą, także jesteśmy w stanie tworzyć bardzo wysokie teleskopy. To tyle na dzisiaj. Jeśli są Państwo zainteresowani naszą ofertą, zapraszamy na naszą stronę www.abplanalp.pl i do kontaktu z naszymi doradcami w terenie.